Jak ogrzać mieszkanie lub dom, jeżeli nie macie kotłowni? Zobaczcie. Prezentowane urządzenie to piec kominkowy na pelet z płaszczem wodnym. Może stać w kuchni, w pokoju, w korytarzu. Absolutnie nie wymaga żadnego pomieszczenia technicznego albo kotłowni, ponieważ no nie jest to kocioł, jest to po prostu ogrzewacz pomieszczeń na paliwo stałe. Ten konkretny model to Camino Hydro dziesięć kilowatów firmy Kozlusan. Tam, gdzie stoi, przez konwekcję oddaje około dwa kilowatogodziny, a reszta idzie do płaszcza wodnego. Bardzo fajny, prosty sterownik. Mamy możliwość tam programowania czasu włączania i wyłączania, kilka przydatnych funkcji. Piecyki sprawdzają się bardzo dobrze, bez problemu zagrzeją mieszkania do osiemdziesięciu, no powiedzmy nawet do stu metrów. Piec wyposażony jest w kompletną hydraulikę, czyli w pompę, naczynie przeponowe, bo piec może pracować w układzie zamkniętym, oraz zawór bezpieczeństwa. Jedyne, co musimy dołożyć na powrocie z instalacji, to tak zwany zawór A T V. Jest to po prostu ochrona powrotu przed zimną wodą. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszamy oczywiście do kontaktu. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.